Siemanko, witam Was w środę. Słuchajcie, dzisiaj później zaczynam, a to dlatego, że rano byłem u lekarza w związku z tą alergią. Udało mi się lekarza nakręcić na ten materiał, co mówiliście, nazywa się Telfexo chyba. Kilku z Was pisało w komentarzach, żeby to spróbować, no także spróbujemy, zobaczymy, bo te z apteki już mnie nie kopią, także tam wymusiłem na lekarzu, żeby mi <laughs> to przepisał, zobaczymy, czy zadziała. No i tyle. I mam nadzieję, że w lepszym komforcie będę pracował, tym bardziej, że kilka następnych dni ma być naprawdę upalnych, słonecznych, więc pyłki będą sobie chodzić i latać w tym powietrzu, więc może w sam raz pomoże. Dobra, za co się zabieramy od początku? Tam mam piłę ustawioną już i belkę. Będziemy tu wstawiać takie kawałki 20 cm tej beleczki. Po środku tylko będziemy dawać. Nie będziemy tu dawać jednego, tu drugiego, tu nie ma sensu. Tu 20 cm przyjdzie kawałek. Przykręcimy go dwa tu wkręty i dwa tu wkręty tak po skosie, żeby to ładnie ściągnęło i wtedy dopiero będziemy kręcić tą stronę. Także taki plan na dziś. Żeby jak najwięcej tych kleszczy skręcić, a najlepiej wszystkie i jeszcze zacząć te złącza dać, ale wiadomo, uciekło już dobre 2 godziny, więc nie wiem, jak to wyjdzie. Na razie tu zaznaczam, ukroję sobie piłą od razu, żeby już nie latać później po prostu tych kawałków, żeby było wystarczająco. Nie wiem, no dwa chyba nie ma sensu dawać. Tak to na metrze 60 będzie po środku od tej belki. Nie wiem, czy jest sens, kurde, dawać ich więcej, żeby to spinać, żeby to nie poskręcał, a później, ale ja nie będę miał ich tylu. Ja tu potrzebuję 14 sztuk. Ile będę miał z jednej belki? Bo jeszcze trzeba pamiętać o garażu, że na garaż też będą potrzebne i tam będzie bardziej, bo tam będą dłuższe jętki. Znaczy tam będą jętki, tu są kleszcze, choć tak samo wyglądają, tam będą się nazywały jętkami, a tutaj będą się nazywały kleszczami. I tak teraz myślę, powiem wam. Tak, zostawię tam, lepiej żebym tam miał po dwie, bo ile tam ich tych belek zostało? No niedużo, więc tak, po jednej dajemy tutaj, a w garażu damy po dwie, jeśli wystarczy. Także zabieram się, palę maszynę, jedziemy, zaczynamy dzień i lecimy z tym, oby poszło jak najlepiej. Także ciacham ich tutaj teraz sztuk. No nie wiem, czy słuchawki wziąłem. Chyba nie wziąłem. Ale dobra, nie ogłuchnę chyba, nie? Od piły. Dobra, to jedziemy. Dobra, mamy to. Zaczynamy skręcać. Tylko tak, żeby nikt nie przeszkadzał tutaj. To mi nic nie przeszkadzało. To kurde, myślałem, że to musiał ściskać to, a to wychodzi na to. Chociaż nie, dobrze będzie ścisnąć ściskiem, bo będzie nam się ruszać. Może się luzować, tylko ścisnę tutaj trochę obok.
Żeby nie wystawała tutaj tylko. Młotka jakiegoś mamy. Łapiemy na równo. Kurde, no, łapię równo tu, to nie jest nierówno tam i to takie kurde. No ale dobra. O, niech tak będzie. Teraz jeden pójdzie tu. Drugi pójdzie po skosie tu. A teraz z drugiej strony damy na odwrót po skosie. Wydaje mi się, że to będzie montaż całkiem spoko w taki sposób. Gdzie tu było? To była góra, to tu damy dół. Dobra, dociągnęło pięknie. Także mamy to. I teraz przechodzę tutaj, zaraz zaznaczamy, to drabinę wezmę i jedziemy z tamtej strony. Dobra. To tam mamy skręcone. Teraz tutaj trzeba by było. Chyba ściskiem też se złapię, żeby też się działo. Czy pierw rozrysuję? Nie no, złapię sobie tu ściskiem za koniec, nie będzie mi przeszkadzało. Przy wierceniu też będzie trzymało lepiej, żeby się nie rozchodziło nic. Chodź tutaj. Dobra, siedzi. Siedzi na dole tutaj, na dole też tutaj. No i tu będę musiał, widzicie, już szlifnąć czy coś zrobić, bo będzie wystawać pierdzielona. Niby z luzem robiłem, a wyszło jak zawsze. Teraz tak, tutaj, żeby to było dobrze, to tak oto wczoraj robiłem sobie. A chodź tu. Dziadu. Jeszcze garaż został do roboty. Jest równo. Jak trzeba. Dobra, to było tutaj i teraz tak, to tutaj se rysowałem krechę. Takie moje rozkminki ogólnie, jak to kurde jest. Bo 380 mamy długość całej krokwi tutaj, to ja stwierdziłem, że sobie dam od tego momentu 190 i to będzie pierwsze miejsce wiercenia, a tu damy od momentu tego o 190, czyli to jest w tym miejscu, tak wiadomo, mniej więcej, nie da.
Nie ma co się z tym szczypać. One jakieś chyba zasady są tego robienia dokładnie, ale już ja dokładnie ich nie znam, więc... I tu by było drugie wtedy. Nie wiem, czy tak jest spoko, ale wydaje mi się ok, nie? Że jedna będzie tutaj, druga tutaj, to będzie wyciągnięte. Ta jest tak bardziej po środku krokwi, a ta tu trochę niżej. Mógłbym to ciutki jeszcze zmienić tak naprawdę, ale wydaje mi się, że tak jest spoko, więc nie będziemy za bardzo tu debatować chyba nad tym, chyba że ktoś się w komentarzach odezwie. Zmieniać już nie będę, ale nie wiem, wydaje mi się, że tak będzie prawidłowo. To co, wiercimy? Wziąłem sobie 2 mm większe wiertło, słuchajcie. Dychą tu musiałbym wbijać, nie wiem co. Rozwiercę, a dwunastka powinna tu sobie na luziku wchodzić. Siedzi. Starczy tej szpilki? Starczy. Tutaj. Mogłem wziąć dychę, powiem wam teraz, tak myślę. No a teraz już po ptokach. Za późno. Bo trochę luźno jest, nie? Ale wiadomo, ściśnie tutaj powinno być git. Nie mam dychy, kurde. Do drewna takiej. Piździec. No to słabo się nakręca. Nakręci się, nakręci się. Dobra, teraz klucz, drugi klucz. I skręcamy to. No i tak razy jeszcze 13. Także zejdzie mi z tym, będę się odzywał. Mam nadzieję, że na żadne problemy nie napotkam. Oprócz <laughs> problemu z upadającymi nakrętkami z rąk. No chodź tu. Pogoda ładna, ma świecić grubo słońce dzisiaj, jutro. Dzisiaj tak jeszcze fajnie chłodnawo, ale od piątku to upały. Tylko że tyle, że na weekend to w sumie spoko, ale nie wiem, czy w sobotę mi się uda coś podziałać, czy nie. No bo w piątek to już mam zaplanowane. Jak wrócę, to już będzie za późno, żeby coś zaczynać, cokolwiek na pewno. Więc dopiero w sobotę coś może ruszymy. No zobaczymy. Na razie trzeba to porobić. Raz. O kurde.
No i dowalone jest na maksa, także tak to będzie wyglądać. Jestem w sumie w połowie drogi, więc tak źle aż nie idzie. Myślę, że po powrocie jeszcze godzinka z półtora i powinniśmy mieć temat ogarnięty. Kleszczy. Walczę dalej, już mi dużo nie zostało. Tak naprawdę, także zaraz będziemy to kończyć. Będziemy mogli się zabrać za... Będziemy mogli się zabrać za ten, jak to się nazywa? No te połączenia ciesielskie. Powiem wam, że tabletka chyba się spisuje, te Flaxol, czy już zapomniałem, czy jak to się nazywało. Ach, tu nie zaznaczyłem. Już się ona, kurde, zaczyna powoli działać chyba. Tylko tyle, że mi nie niweluje bólu gardła. Ten został niestety i jest cały czas. Więc nie wydaje mi się, żeby jeszcze zszedł. No może po paru dniach stosowania też coś zadziała, ale niestety jeszcze nie ten, ale nie mam już kichania, nie mam, nie leci mi z oczu nic, z nosa, także jest git, dzięki za cynę, bo wygląda na to, że będzie spoko. Także skręcamy tu jeszcze chwila. Ale i tak mi zeszło, bo będzie... Zaraz będzie 3:30. Kurde, jeszcze telefon. Dobra, ja działam dalej, odezwę się za chwilę. No spoko. Tam dalej chyba też ok. Też będzie ok. No, wiele nie ma tego. Na szczęście. To praktycznie na równo. Dobra, jadę jeszcze chwila. Dobra, koniec tego tarowania. Zabieramy się teraz za... Jak one się nazywają? Te połączenia. Miałem przynieść więcej, kurde. Zapomniałem. A dobra, to na razie starczy. Teraz wkrętarę szykuję i się odzywam. No i dobra. Mamy to. Zaczynamy. I teraz tak, jak ja będę je kręcił, Ja je będę kręcił, zaraz wam pokażę jak. Czekajcie, bo mi się teraz nie popieprzyło. O. Tak, o, będę je kręcił. A to ponieważ i dlatego, słuchajcie, teraz nawet widać na tej murłacie dobrze. Mamy tu wkręta wkręconego murłatę tutaj, o. Ona nam tu się rozchodzi. Jak dostanie ciężaru, to może się rozejść nam jeszcze bardziej. Jak się nam rozchodzi, no to automatycznie krokiew wyłazi razem z kawałkiem murłaty na bok. Widziałem zdjęcia takich akcji, że tak się dzieje, więc ja chcę tego uniknąć w jakiś sposób. No i myślę, że to będzie dobry pomysł, żeby tak właśnie tego uniknąć. Aha, tu już mam, dobra, to jest ta, a to jest druga. Czy to ja przyniosłem te same na obydwie strony? Nie. A to jest na drugą stronę. Pytanie tylko teraz, ile wkrętów dawać, ale na pewno tu w tą przednią część trzeba będzie dać kilka dobrych. Okej, muszę uważać, że ich nie przekręcać, kurde. Bo to wtedy nie ma sensu, nie? Jak ja je bym przekręcać będę. O. I tylko tak naprawdę walił wkręty w przednią część i w tylną część. Środek zostawiamy, no bo nie ma sensu tutaj, nie wiadomo ile tego tak naprawdę walić tych wkrętów. Nie wiem, czy tu jeszcze jednego nie da. Tak 4 tu i tam, nie wiem, 2, 3 z tyłu. O, cyk. I tak to będzie wyglądało. Także zabieram się za to. Ciężko to widzę, żeby to dzisiaj skończyć, bo mam już po czwartej parę minut. Więc pewnie trochę mi z tym zejdzie. Ok, ja w drugim końcu objechałem już prawie jedną długość. Wiele mi nie zostało. 26 wkrętów mi wychodzi na jedną krokiew. Daję 8 na przodzie, 8 na tyle i 5 na boku tutaj. Po długości tak na zygzaka. I powiem wam, im dłużej to kręcę, tym jestem bardziej przekonany o zasadności stosowania takich połączeń i powiem wam, że to powinno być obowiązkowo. Jeden wkręt ciesielski to jest ewidentnie za mało. Patrzcie, jak ta murłata pęka po środku sobie. Także tutaj elegancko to się może sobie rozjechać i tyle. I to powinno być stosowane tak naprawdę wszędzie. Tam gdzie robimy z mokrego drzewa te murłaty i to wszystko, no bo prawdopodobnie większość tak się rozpękuje. Zwłaszcza, że wiercimy na szpilki, później to ściskamy jeszcze, wiadomo, tą nakrętką. To sobie może się rozjechać, a w ten sposób zawsze zniwelujemy to ryzyko.
Tak mi się wydaje. Nie, żebym się mądrzył, nie? Ale po prostu tak. I dlatego, bo to robię, to teraz chwalę, ale nie, mi się wydaje, że tak to powinno być robione po prostu. Dobra, kończę już ostatni na dzisiaj. Trochę tu doleciałem i tak. Także jutro mała godzinka, razem ze szczytami jeszcze przelecę, tam podokręcam wszystko i będziemy gotowi do czego? Kurde, co miałem robić? A, no chyba bloczki trzeba dawać tam. Znaczy nie, pierw rusztowanie rozłożymy. Pierw rusztowanie, później trzeba będzie pomyśleć o tym, żeby jakąś deskę dać na szczyt. Żeby sobie szczyt wyznaczyć. Kurde, przekręciłem. Trolla. Dobra. Szczyt sobie wyznaczyć i później dogadany jestem tutaj z chłopakami. Tam, gdzie tam robią tą kostkę, pelet, czy jak to się tam nazywa. Że będę mógł pożyczyć sobie tego. Jak on ma? Paleciaka. Żeby łatwiej było mi wiedzieć, że nie musiał nosić tych bloczków, to na paletach tylko sobie tu zaraz podjedziemy. Nie wiem, czy teraz te... Nie, nie będą przeszkadzać te krokwie, nic nie będzie. I tylko będę sobie podstawiał tu, widłami wyciągał mecelakiem i powinno to pójść fajnie i sprawnie, bez tam jakiejś większej kombinacji. Także tak to wygląda. Te połączenia wszędzie są pokręcone. Myślę, że będzie git. Do góry nie poleci, jak to mówią. Dobra, to co? Ode mnie na dzisiaj tyle. Do juterka lecimy dalej jutro i zobaczymy, co tam się uda wymodzić. Tylko fajnie było tą pierwszą warstwę polecić, ale czy mi się to uda? Ta sztuka by była już gotowa, pod sznurek zrobiona, później tylko na klej. W sobotę trochę pomachnął, może. No zobaczymy. Dobra, nie planuję, bo okaże się, że będzie deszcz padał i nic z tego nie wyjdzie. Uciekam. Pozdrawiam, na razie, cześć. Siema.